Świnoujście, czyli kraina na 44 wyspach dzięki unikatowemu położeniu, wyjątkowemu mikroklimatowi w oparciu o surowce lecznicze, takie jak borowina i solanki, posiada status uzdrowiska. Podobnie jak trzy niemieckie miejscowości zlokalizowane tuż przy polskiej granicy, określane mianem cesarskich uzdrowisk. Fakt posiadania przez nie naturalnych solanek jodowych to duży atut doceniany przez odwiedzających. Nowoczesna baza zabiegowa funkcjonująca w Świnoujściu oraz wykwalifikowana kadra zapewniają wysoki standard świadczonych usług sanatoryjnych i leczniczych. Doceniają je kuracjusze z Polski, jak i z zagranicy. Działalność lecznicza prowadzona jest głównie w urokliwej dzielnicy uzdrowiskowej Świnoujścia na bazie kilkunastu ośrodków sanatoryjnych.
Specjalizujemy się w leczeniu chorób kardiologicznych, dermatologicznych, pulmonologicznych i endokrynologicznych. Co charakteryzuje uzdrowisko Świnoujście, to przede wszystkim ujęcie solanki. Posiadamy 3 ujęcia solanki, które są wykorzystywane do zabiegów leczniczych. Przede wszystkim kąpieli leczniczych, hydromasażu w solance. Wykorzystywana jest również solanka do inhalacji leczniczych. Dodatkowo od kilku lat otworzona jest tężnia solankowa, która jest atrakcją dodatkową dla naszych turystów.
Bogata propozycja hoteli i ośrodków wypoczynkowych posiadających w swojej ofercie strefy spa oraz pakiety zabiegów odnowy biologicznej z wykorzystaniem nowoczesnego sprzętu i wysokiej jakości kosmetyków sprawia, że w kurortach wyspy Uznam można nie tylko podreperować zdrowie, ale również odzyskać siły i energię nawet podczas krótkiego weekendowego pobytu.
Pomiędzy ofertą letnią a jesienną jest przede wszystkim różnica cenowa i trochę więcej można skorzystać, jeżeli chodzi o infrastrukturę typowo umieszczoną już w budynkach, w apartamentach, w hotelach, ponieważ są baseny, są sauny, goście wtedy częściej korzystają z tego typu oferty.
Na niemieckiej stronie wyspy Uznam niewątpliwą atrakcją są termy bałtyckie. Usytuowane w Albeku słyną z wód termalnych, a szczególnie tzw. Jodosolanki z Heringsdorfu, wydobywanej z własnego źródła. Dobry i leczniczy wpływ jodosolanki na organizm od lat przyciąga kuracjuszy i turystów, którzy leczą tu schorzenia dróg oddechowych, choroby skóry, alergie, choroby serca i układu krwionośnego. Nadmorski klimat sprawia, że szybko dochodzą do formy osoby przemęczone, zestresowane, cierpiące na zaburzenia psychiczne i psychosomatyczne.
Zabiegi Spa and Wellness oferowane są również w wielu ośrodkach i hotelach na całej wyspie Uznam. Do dyspozycji gości przygotowano szeroki wybór zabiegów kosmetycznych, hydroterapii, odnowy biologicznej, fizjoterapii, kąpieli i masaży.
Oferta spa na wyspie Uznam jest na pewno bardzo bogata w masaże. Mamy fajne masaże relaksacyjne całego ciała, rozgrzewające, na przykład masaż gorącymi kamieniami lub masaż rozgrzewający świecą aromaterapeutyczny. Mamy też również szeroki wybór rytuałów, w których jest zawarty peeling całego ciała oraz masaż na gorącym oleju.